Rozmowy nieradykalne. Katarzyna Klimaszewska. Zapraszam. Dzisiaj jest ze mną Mateusz Gibała, autor portalu Polityka po nordycku. Skupimy się na Szwecji oczywiście. Cześć Mateuszu.
Cześć.
Może niekoniecznie oczywiście, bo zajmujesz się też innymi krajami, ale dzisiaj Szwecja będzie dla nas tym punktem odniesienia. Będziemy mówić o bezpieczeństwie, migracji, zmian, jakie zapowiedział rząd. Jesteśmy po dwóch latach od wyborów parlamentarnych w Szwecji, ale może byś nam przybliżył dla słuchaczy, jakie zmiany zaszły na scenie politycznej po tym dwa tysiące drugim roku, bo to też jest wypadkowa tego, o czym będziemy mówić.
Mówiąc na początku konkretnie, zaszła zmiana z lewicy na prawicę. Strona lewa przegrała wybory, socjaldemokraci, można by powiedzieć, że dość mocno przegrali wybory dwa lata temu. Biło się to dużym sukcesem przede wszystkim Szwecji demokratów, którzy, no co by nie mówić, najwięcej zyskali. Oczywiście mamy premiera z umiarkowanych, ale to Jimmie Åkesson tak naprawdę tam szasta kartami i to on decyduje o tym, jak ta polityka wygląda, bo nie oszukujmy się, rząd złożony z chrześcijańskich demokratów, z liberałów, z umiarkowanych, no i z radykalnych szwedzkich demokratów jest dość mocno zróżnicowany. Nie ma takiej jednej spójnej polityki. Oczywiście dokument rządowy jest, ale nie ma co się oszukiwać, że umiarkowani chrześcijańscy demokraci i trochę liberałowie mają wiele wspólnego, ale szwedzcy demokraci są bardzo radykalni w swoim poglądzie. Widzieliśmy to już od początku rządzenia nowej władzy, gdzie szwedzcy demokraci mówili jasno, albo zmieniamy politykę migracyjną i robimy porządek w państwie, albo nie macie co liczyć na nasze wsparcie, więc to ta zmiana percepcji myślenia w szwedzkiej polityce od dwudziestego drugiego roku się mocno zadziała. Wiadomo, że to jest skutek dwa tysiące piętnastego roku i lat wcześniejszych, kiedy to zluzowano tą politykę migracyjną i pojawił się ten, pro-, no niestety słabe słowo, ale problem w postaci migrantów. Teraz widzimy, że tak naprawdę Szwecja i w naszym polskim mainstreamie jest cały czas na wokandzie w kwestii gangów czy zamachów i ostatnich wydarzeń. Niestety widzimy tylko Szwecję w tym takim czarnym kolorze, a nie białym albo szarym.
Dobrze, że wspomniałeś o dokumentach, bo właśnie chciałam Cię zapytać o strategię integracyjną. Jak sobie ją czytałam, to wydaje się fajnie przemyślana. Tam jest nacisk oczywiście na walkę z dyskryminacją, wolność wyznania i religii. My się śmiejemy z tego właśnie, że migranci mają być nauczani szwedzkich wartości. No to może nie jest do końca głupie, bo fajnie przedstawić tym ludziom, co to jest społeczeństwo obywatelskie.
Hmm.
Oni generalnie raczej nie wywodzą się z takiej kultury społeczeństwa obywatelskiego. Dostęp do rynku pracy, edukacja, bardzo fajnie zaplanowane takie wsparcie na szczeblu lokalnym, żeby tych ludzi nie zostawiać samych sobie, ale to nie wychodzi.
Mhm.
I dlaczego?
Może po prostu pada logistyka, że ludzi jednak było po prostu w tym dwa tysiące piętnastym roku za dużo. Chyba też nie do końca władze przewidziały, że to jednak są osoby z terenów skonfliktowanych. To nie są migranci zarobkowi tylko, tylko w głównej mierze to były osoby, które właśnie uciekały przed wojną. No teraz wchodzi reforma, o której pewnie zaraz powiesz, ale ja też nie jestem pewna, czy ona zadziała, bo Bliski Wschód nie jest dużo spokojniejszy niż był.
Oczywiście, że nie jest dużo spokojniejszy. Szwedzi mają to w głowie, że to jest problem, był problem, no i niestety będzie problem w postaci migrantów. To się nie zmieni w przeciągu roku, dwóch, tak naprawdę potrzeba jeszcze z dwóch kadencji, żeby to w miarę uspokoić w sytuacji wewnętrznej kraju. Tu widzimy przede wszystkim premiera Kristerssona, który by the way teraz chce mocno współpracować z polskim rządem, że widzi wspólne wartości. Zresztą wczoraj mieliśmy spotkanie koordynatora służb specjalnych Siemoniaka ze, ze swoim szwedzkim odpowiednikiem. Oni chcą współpracować, widzą przede wszystkim w tych krajach Europy Środkowo-Wschodniej takich wspólników w tym, którzy mogą ich wiele nauczyć. Wiemy, że no niestety, tak jak powiedziałem na początku, ta polityka wcześniejszej władzy była za bardzo luźna, to spowodowało ten problem. Też Szwecja ma problem taki, że ta młodzież jest zaciągana do gangów i to też jest teraz mocno poruszane, bo to młodzi nawet w tym ostatnim zamachu uczestniczyli i to oni są teraz taką siłą napędową tych gangów. Stanowi to ogromny problem, który na pewno nie będzie szybki do rozwiązania. Też ta nowa reforma, która ma być wprowadzona, ostatnie w ogóle reformy a propos sądownictwa, właśnie kwestii migrantów, moim zdaniem są okej, ale też nie do końca ten problem rozwiązują, bo dalej mają luki, to właśnie w tych szwedzkich mediach jest podkreślane, że okej, reforma reformą, dobrze, że działacie, ale musicie jeszcze zrobić coś ponad to, bo tak jak też powiedziałeś o tym, że są ci ludzie z Bliskiego Wschodu nauczani tego społeczeństwa obywatelskiego i to jest jak najbardziej spoko, ale też pamiętajmy o tym, że wiele z tych osób jednak nie chce się uczyć tego społeczeństwa obywatelskiego. Oni tam idą, żeby tak naprawdę krzewić swoją kulturę w Szwecji, a nie zaciągać się z tej kultury Szwecji. Zrobienie z ich takich pa- paraszwedów, wiem, że to jest złe słowo troszeczkę, ale to pa- paraszwedzi z nich nie wyjdą niestety. Fajnie jest to mówić, fajnie jest to mieć w strategiach, ale niestety ciężko jest to wprowadzić w praktykę.
Ówczesna minister migracji mówiła, że właśnie nowa reforma, która będzie tworzyła środki dla azylantów, żeby nie, nie tworzyć obywateli cieni.
Mhm.
Ona się powoływała na to, że już takie właśnie ośrodki istnieją też w innych krajach. No tylko właśnie pytanie jest, jak bardzo będzie to efektywne, czy administracja nadąży dawać, przy-, dawać te wnioski azylantom, no bo też wiemy już z doświadczeń innych krajów, że często z tych obozów tworzą się właśnie albo takie strefy non-go. Ci ludzie też często padają ofiarą radykalizacji. Też często prowadzona jest tam propaganda fundamentalistyczna, którą targetuje państwo islamskie, często też na tych ludzi. To są też coraz młodsze pokolenia. Też znalazłam ciekawe statystyki, że osoby, które już urodziły się, są migrantami, urodziły się, zwłaszcza te młode, one jednak wykazują niższy status, jeśli chodzi o edukację, mimo że że teoretycznie powinny przynajmniej mieć dostęp, tak? Ale może też jest kwestia tego, że ta strategia migracyjna tak jakby daje dostęp do wszystkiego, ale jednak ci ludzie potem stykają się z tym rynkiem pracy, plus do tego dochodzi jakaś niechęć kulturowa. Potem właśnie widzimy to, co się ostatnio niestety zadziało, gdzie zabito Polaka, który mieszkał w Szwecji. I powiedz mi, jak to jest duży problem gangów, bo tak jak mówiłeś, pięć wybuchów w ciągu ostatniego miesiąca są głównie takie nagłówki w polskiej prasie odnośnie Szwecji. Jak duży jest to problem i czy on jest głównie w dużych aglomeracjach, czy on jest rozproszony?
Generalnie jest to bardzo duży problem. Widzimy od dwudziestego drugiego roku w zasadzie co roku jest aktualizacja, że Szwecja pobija rekord pod względem wybuchów w Europie i tym podobnych, więc jest to naprawdę ogromny problem. Równie jest on skupiony w tych większych aglomeracjach typu Sztokholm, Malmö i tym podobne, ale moim zdaniem może to się przenieść za niedługo jeszcze w te mniejsze aglomeracje i być bardziej rozproszone, bo pamiętajmy, że tych migrantów no, w skali od piętnastego roku nie jest mało i oni nawet będą chcieli się tak naprawdę rozproszyć, żeby być mniej uchwytywani, bo jeśli się zagłębią w tych aglomeracjach miejskich wielkich, no to będzie to jednak lepszy pomysł dla szwedzkiej policji, która będzie miała łatwość z ich wyłapaniem, a tak to będą jeszcze nieuchwytni. Co do samych gangów, właśnie co poruszyłaś, no to ten problem z pracą, rynkiem pracy jest ogromny i dla takiego migranta młodszego szybciej i lepiej jest złapać pienie- duże pieniądze z gangów za zlecenie i niestety często karcenie ludzi i no, wchodzenie w wojenkę, mówiąc kolokwialnie, niż szukanie przez długi czas pracy. To, to jest naprawdę duży problem. Też ogólnie migranci nawet z Europy mają często problem, żeby szybko złapać pracę, bo jest ta niechęć nawet wobec Polaków. Tak samo jak Polacy w Norwegii, to samo w Szwecji też są dość nielubiani. I jest ta kategoryzacja, że ty jesteś stąd, a my cię często nie chcemy. Tak samo jest z Bliskim Wschodem, bo jednak pamiętajmy, że od momentu tych wybuchów i nagłaśniania sprawy jest ogromna niechęć do migrantów z Bliskiego Wschodu w Szwecji i tak naprawdę społeczeństwo chce radykalnych zmian. I te radykalne zmiany niestety przynosi im Przynosi im partia szwedzkich demokratów, która populistycznie idzie tym prądem, że albo wywalamy wszystkich tak naprawdę i rozwalamy meczety, co ostatnio lider powiedział w przeciągu ostatnich miesięcy, że najlepiej to rozwalić wszystkie meczety i mieć spokój. To jest ich taka recepta i to dla spo- szwedzkiego społeczeństwa, szczególnie tego najmłodszego, jest takim dobrym prognostykiem i dobrą radą, żeby za, za, za nimi zagłosować, bo oni idą tym prądem młodzieżowym, a młodzież, tak samo jak na naszym polskim podwórku trochę w tych osiemnaście dwadzieścia pięć, często do takich radykalnych pomysłów przychodzi po prostu.
Właśnie miałam się ciebie pytać, czy też właśnie pomysły na rozwiązanie chociażby kwestii migracji muzułmańskiej też są tak radykalne, jak na przykład w Holandii, gdzie też mówi się o zamykaniu meczetów. Miałam nadzieję, że może nie, ale widzę, że jest podobnie, bo to, to też nie jest rozwiązanie. Ci ludzie gdzieś muszą jednak pobierać nauki, bo wie, wiem, że też do właśnie radykalizacji dochodzi w meczetach i często one są pod, tak jak na przykład w Niemczech, specjalnym nadzorem służb specjalnych. To oczywiście nie, nie wszystkie meczety, no ale to jednak jest takie miejsce, gdzie najłatwiej największą liczbę muzułmanów spotkać o różnym, o różnym backgroundzie. A jakie ty byś właśnie a propos Polski wyciągnął rekomendacje z tego, co się dzieje w Szwecji, Skandynawii, no bo Polska, to co się podoba pewnie krajom skandynawskim, no i z dużej opozycji do, do przyjmowania migrantów, chociaż jakąś tam część przy, przyjmujemy, no ale można powiedzieć, że nas ten kryzys jednak w dwa tysiące piętnastym szesnastym roku ominął.
Mhm.
No teraz Parlament Europejski przyjął właśnie ten pakt migracyjny, tak te, te rozwiązania solidarnościowe. No nie wiem, ile Polska będzie w stanie tak naprawdę forsować i przeciwstawiać się temu. Podejrzewam, że prędzej czy później ktoś tu do nas też przyjedzie. I czy ty uważasz, że właśnie taka polityka na takiej zasadzie antagonizmów nie, nie przyjmujemy, jest okej? Czy może jednak możemy coś wyciągnąć z tej, z tych dokumentów, z tych polityk integracyjnych? Teraz już się nawet nie mówi o asymilacji właśnie, tak na przykład w Wielkiej Brytanii odeszli od tego, że się nie mówi asymilacja, tylko właśnie integracja. Czy możemy jakoś, biorąc pod uwagę, że te kwoty tam trzydzieści tysięcy, także przyjmujemy trzydzieści, nie pamiętam chyba, czy trzydzieści tysięcy, albo płacimy, albo inaczej wspieramy zarządzanie tą migracją. Czy my przy takiej kwocie na przykład migrantów określonych, azylantów, u nas się to tak, uchodźca, azyl, azylant to jest różnica, u nas to się tak w Europie traktuje trochę wymiennie, jesteśmy w stanie jakoś tym zarządzić, że to Polska powiedzmy będzie tym przykładem integracji, bo my nie mamy tak naprawdę złego doświadczenia, nawet historycznego powiedzmy z, z migracją z Bliskiego Wschodu, z migracją muzułmańską, ale też Collegium Civitas kilka lat temu fajne badania przeprowadził, że my swój stosunek do migrantów tak naprawdę nie opieramy na własnych doświadczeniach, tylko na tym właśnie, co widzimy na zewnątrz i przenosimy to na, na, na swoje podwórko. No i niestety media no, mówią tylko o tych negatywnych sprawach, co, co percepcję polskich obywateli nastawia no, negatywnie.
Mhm. Tak, poprzez ten, to nastawienie medialne jesteśmy bardzo hermetyczni w swojej postawie. Ja uważam, że Ten trop szwedzki, nordycki, nie wiem, czy jest tak naprawdę osiągalny, bo uważam, że jednak Szwecja ma o wiele bardziej rozwinięte ośrodki i jest to jednak inna sprawa. Tak samo Dania ostatnio inwestuje w ośrodki w samej Afryce, tak żeby tam rekrutować tych azylantów i w najgorszym wypadku ich gdzieś indziej w Afryce przenosić. Więc są to jakieś rozwiązania. Na razie uważam, że przyjmowanie większej ilości migrantów nie jest w polskim interesie, bo trzeba zadbać właśnie o te ośrodki, o samą strategię, która musiałaby być dostosowana do naszych warunków, nie, nie do skandynawskich, bo to też należy zaznaczyć, że to są jednak troszeczkę inne regiony, inne polityki i trzeba dostosować pod naszą, a nasza nie jest stricte skandynawska, nasza jest bardziej no, Europ- środkowo-wschodnia, tak. Możemy się wzorować bardziej na rozmowach właśnie z V cztery, z Wyszehradzem, tak, a nie z Skandynawami. Tam tylko możemy właśnie zabiegać o rozmowy i o to, jak wy to widzicie, w sensie Skandynawowie, ale uważam, że no jest dużo o pracy i na ten moment nie skusiłbym się na stwierdzenie, że możemy jak najbardziej przyjmować i się tym no nie stresować, że coś z tego nie wyjdzie, bo też pamiętajmy, że jest to trochę kinder niespodzianka, tak <laughs> mówiąc szczerze, i nie wiemy, co nam przyniesie dany przedział osób, które do nas przyjdą, więc przede wszystkim budowanie skutecznej strategii i dostosowanie społeczeństwa poprzez też neutralny przekaz, nie stricte negatywny, bo właśnie tak jak zaznaczyłaś, jeśli chodzi o Szwecję, no to jak ja wchodzę na polskie media, to cały czas jest zamach, tutaj Szwedcy demokraci, a nie ma takiego rozgraniczenia. Jedyne rozgraniczenie tak naprawdę z krajami nordyckimi jest w kwestii klimatu, bo tam <laughs> stamtąd się wywodzą tak naprawdę swój insight i tylko z tego mamy taki pozytyw, ale w kwestii bezpieczeństwa to cały czas mamy, że Szwecja chce inwestować, Szwecja chce poprawić swoje bezpieczeństwo, w Szwecji są zamachy i no jest to stricte negatywny przekaz, więc y, musimy też jako polskie media, polskie społeczeństwo zacząć troszeczkę szukać innych informacji, bo wiadomo, że tam sytuacja no, nie jest kolorowa, ale też właśnie szwedzki rząd y, cały czas w przeciągu tych dwóch lat tak naprawdę zrobił już y, dużą robotę. Wiadomo, to tak jak na, na początku powiedziałem, nie jest to wystarczające jeszcze, bo to trzeba właśnie dostosowywać, warunki się zmieniają, sytuacje się zmieniają, tak jak nikt nie przewidział tak naprawdę, że przy, przyjdzie jakiś człowiek, który ma obywatelstwo duńskie i Szwecji i zacznie palić Koran. I było jedno wielkie zdziwko, tak, że tutaj mamy akcesję Szwecji do NATO, a jeden człowiek sobie przyjeżdża i nagle blokuje, bo przez niego Turcja mówi, że nie. Więc yy, takie sytuacje zmieniają tą strategię. Szwedzi na szczęście dość szybko reagują na to, ale też przed nimi duża, duża droga i sa-, samo NATO ich zabezpiecza tak naprawdę, że mają inne, lepsze instrumenty, też mają większą współpracę z, z krajami, z krajami członkowskimi, ale cały czas praca, praca, jeszcze raz praca.
Właśnie duże, duża istnieje obawa o jakieś e, ataki terrorystyczne wśród spo, społeczeństwa, no bo ostatnio udaremniono tak atak na, na parlament przez, przez niemieckie służby. No i chyba w ogóle więcej ataków się teraz udaremnia, bo już no nie, nie ma takich, powiedzmy, spektakularnych zamachów w Europie, no nie licząc tego ostatniego w Rosji, tak? Chociaż Rosja się teraz wypycha z Europy, więc to, no, no ale był, tak? I widziałam też, że ten poziom tak zagrożenia terrorystycznego w tej tam skali do, do pięciu jest podniesiony na, na cztery. Czy to są takie działania bardziej prewencyjne, czy jednak no, ten problem z takim radykalnym islamem i tutaj też uaktywnieniem się państwa islamskiego głównie właśnie teraz z Afganistanu dalej jest problemem?
Oczywiście jest to dalej problem. Nawet w ostatnich miesiącach, patrząc na Norwegię, Szwecję, Finlandię, mieliśmy informacje o podłożonych bombach, tak, pod parlamentem i już był zgrzyt tak naprawdę, że co, coś się zaczyna dziać, więc tam jest to problem i będzie dalej problem. Takie informacje będą na porządku dziennym tak naprawdę. Trzeba się tego spodziewać. Sam Sztokholm przecież nawet codziennie, jak się wpisze byle jaką stronę tak naprawdę media szwedzkie, to ma się praktycznie codziennie przekaz, że był, był atak bombowy, była strzelanina i no idzie to w coraz bardziej radykalną stronę, która mam nadzieję, że zostanie w najbliższym czasie przerwana. Wiadomo, w najbliższym czasie to mówię, że w perspektywie pięciu lat tak naprawdę, ale nie wiemy, czy to się stanie, bo też pamiętajmy, że takie grupy osoby lubią być schowane, nie, nie lubią się eksponować. Nawet teraz w internecie coraz rzadziej można spotkać, że ktoś się chwali tym, że zorganizuje zamach w Szwecji, więc jest to mało uchwytne dla szwedzkich, szwedzkiej policji. Też sama Finlandia ostatnio bardzo mocno ostrzega Norwegię i Szwecję, że do niej już napływają ich grupy gangsterów i też chcą wpływać, więc i Finlandia może być za niedługo takim miejscem, które będzie potencjalnie podobnie funkcjonowało jak Szwecja. A też pamiętajmy właśnie a propos Rosji, że Rosja chciałaby, żeby taka Finlandia była zagrożona i żeby sytuacja wewnętrzna była bardzo słaba, tym bardziej, że oni cały czas z tymi migrantami z Bliskiego Wschodu i Azji czekają na wschodniej granicy Finlandii, więc dla nich to była po prostu gratka i takie darmowe narzędzie dezinformacji.
Podsumowując, uważam, że ten rząd jednak coś robi w tym kierunku, żeby sobie radzić. Może niekoniecznie jeszcze będziemy to widzieć, tak, żeby móc powiedzieć, że wygrali wybory, bo poradzili sobie z migracją i z integracją. Pewnie potrzeba nawet kolejnego pokolenia pewnie, żeby się z tym wszystkim uporać, ale myślę, że Szwecja jest na, na dobrej drodze.
Oczywiście jest na dobrej drodze i jeśli by obecny rząd miał wygrać znowu, to raczej przez to, że zaczął działać przede wszystkim z tym problemem, bo zwalczyć nie zwalczy do następnych wyborów parlamentarnych. Uważam, że ten problem, to jest w sumie podkreślam cały czas, że w perspektywie pięciu do dziesięciu lat może zostać rozwiązany, ale tego nie wiemy. Wiadomo, że szwedzki rząd działa, też chce współpracować międzynarodowo i żeby te służby wywiadu zagranicznego też im pomagały i to jest bardzo dobre. Uważam, że te zaniedbania właśnie z tych lat dwa tysiące piętnastym dwadzieścia zniknęły, chociaż sam też nie obarczam rządu socjaldemokratów, bo nie można też mówić, że oni byli całkowicie źli. Też pod koniec zmienili swoją politykę i zobaczyli, że coś nie, nie gra, mówiąc kolokwialnie. I oni zaczęli tak naprawdę działać, a to, że ten nowy rząd zaczął prężniej działać, no to po prostu też kwestia przekazu, no i właśnie tych populistów ze Szwecji Demokratów, którzy cały czas mówili o tym problemie i w końcu to do szwedzkiego społeczeństwa dotarło. Ale też jest tak naprawdę skutek wojny na Ukrainie, bo jak wiemy, społeczeństwo, gdy za, za bramą kraju jest zagrożenie, no to się radykalizuje mimo wszystko i chce zadbać o bezpieczeństwo. A to bezpieczeństwo partie prawicowe zapewniały w swoim przekazie, więc trochę naturalnie one zyskały i zyskują nadal, chociaż patrząc na sondaże, no teraz y, bryluje partia socjaldemokratów, ale to właśnie skutek trochę błędów, afer i troszeczkę nieskutecznego przekazu, który z poprzednich wyborów teraz trochę się osłabił. No i te przekazy też lidera Szwecji Demokratów, który mówił o tym wyburzaniu meczetów, o, o tym, że trzeba tych muzułmanów jak najszybciej wypędzić, no to też mimo wszystko nie do końca trafiało do społeczeństwa. Wiadomo, że kwestia walki z tym jest okej, ale takie bardzo, bardzo radykalne pomysły dochodzą tylko do pięciu procent, a nie do stu procent, więc to jest naturalne, że w końcu zaczęło im poparcie spadać, tym bardziej, że partie rządzące zawsze po tych dwóch latach mają tak w Szwecji, że nagle mają te, ten spadek poparcia i, do, i przy wyborach albo im wzrasta, albo no już niestety kończą swoją historię i czas na now-, nową władzę.
To niestety jest, często obserwujemy, że partie prawicowe uciekają później, też na początku właśnie niestety w takie no bardzo radykalne też stwierdzenia, no, które też nie są rozwiązaniem tak żadnej sytuacji, są właśnie bardziej takie populistyczne. Ale tak już pod koniec naszej rozmowy to w miarę optymistyczne jest to, że mówi, że jednak w Szwecji nie ma aż takiego poparcia dla, dla takich radykalnych słów, bo to też nie jest dobre. Ja też ostatnio Słuchałam właśnie sporo o Szwecji, przygotowując się do naszej rozmowy, że Szwedzi w pewnym momencie byli w ogóle, może dalej są w pewnym sensie dumni z tego, że oni są właśnie taką otwartą kulturą. No bo jednak patrząc na historię, no to ten model szwedzki to on przeszedł ogromne, ogromne wyobra- przeobrażenie tak z takiego homogenicznego społeczeństwa.
Mhm.
Ta otwartość naprawdę multikulturalna jest, jest ogromna. Bym chyba powiedziała, że nawet może, może większa niż, niż, niż w Niemczech. Też tu te, też te kraje wszystkie mają trochę podobną historię, bo na początku była ta migracja głównie, głównie zarobkowa. Ale myślisz, że, że Szwedzi jeszcze, jeszcze właśnie są, jeszcze mimo wszystko są otwarci? Czy na przykład często podróżujesz pewnie do Skandynawii, widzisz, widzisz taką w ogóle różnicę w podejściu do, do osób? Też kiedyś spotkałam się z takim komentarzem, że to po prostu widać na przykład w restauracjach. Się traktuje te osoby często no inaczej po prostu, tak patrzymy na nie.
Tak, jest to widoczne. Wiadomo, że Szwecja ma ten swój insight i jest otwarta tak całościowo, ale jest trochę taka dyskryminacja. Zresztą kraje nordyckie, mimo że słyną ze swojej otwartości, to nawet możemy powiedzieć y, przykład y, Samów, Lapończyków, którzy przez rządy Szwecji, Norwegii i Finlandii przez y, ponad sto lat byli dyskryminowani. Tak samo jest tutaj z migrantami, że na początku była ta otwartość, ale w momencie, kiedy stali się tym problemem, no to zaczęła się ta otwartość przeobrażać w dyskryminację i trochę nienawiść, bo a to zabierają miejsca pracy, a to e, po prostu są. Szwedzi często niechętnie patrzą właśnie w restauracjach, bo widać tą inność, tak? To trochę tak jak dawno biali patrzyli no, na osoby z Afryki, niestety ten przykład jest bardzo miażdżący, no ale tak naprawdę teraz jest tak, że Szwedzi patrzą na osoby z Bliskiego Wschodu i też jest ta inność pod względem kultury, pod względem ogólnego wychowania i dostosowanie się do tego społecz- społeczeństwa obywatelskiego Szwecji jest dla nich ciężkie i często szybko rezygnują z tego dostosowania, po prostu trzebią stricte swoją kulturę, chcąc zakładać swoje getta.
Mhm.
To też nie jest dobre słowo, no ale chcą zakładać swoje getta, takie miejsca, osiedla i tam się po prostu asymilować ze sobą.
Dzięki, Mateusz, bo poruszyliśmy dużo też ważnych, nie tylko politycznych, ale i społecznych tematów, które dalej są, mają swój oddźwięk w Europie. No i na pewno będziemy jeszcze śledzić to, co się dzieje cały czas w Skandynawii. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Jeśli uważasz ten materiał za wartościowy, zasubskrybuj i do usłyszenia.